Pani Grażyno, to jest Oskar! No cóż, pani Grażyna Skałka dostanie Oscara później. A nie, idzie pani?
Biegnie, biegnie, biegnie.
Jeszcze raz brawa! Kategoria druga. Żartowniś roku. Śmiech to zdrowie. Ta dewiza powinna towarzyszyć nam na co dzień. W naszej szkole są nauczyciele, którym bez względu na czas, miejsce i okoliczności zawsze dopisuje humor. To pozwala także nam zachować pogodę ducha, nawet w najtrudniejszych chwilach. Tak więc jednego spośród tych nauczycieli nagradzamy Oscarem, a o wręczenie go prosimy Katarzynę Gąsior i Karolinę Szurę.
Oscara w kategorii Żartowniś Roku otrzymuje pan Kazimierz Magda.
Proszę Państwa, oto trzecia kategoria. Optymista roku. Każdego dnia napotykamy na swojej drodze większe lub mniejsze problemy. Są nauczyciele, którzy potrafią swoim postępowaniem rozładować napiętą sytuację i powodują, że świat staje się znośniejszy. Takiego nauczyciela nagradzamy Oscarem. A o wręczenie go prosimy Krystiana Pawłowskiego.
Witam wszystkich serdecznie. Głosy podliczone. Mam ten zaszczyt przedstawić zwycięzcę w kategorii Optymista Roku, a jest nim pani Małgorzata Pęcek-Czuba.
Kategoria czwarta. Bratnia dusza. Kiedy rozpoczynaliśmy naukę w tej szkole, każdy z nas trochę się bał. To był strach przed nowym otoczeniem i nowymi nauczycielami. Aż nagle wśród tylu spracowanych osób pojawiła się ta jedna, jedyna. Tego nauczyciela postanowiliśmy nagrodzić Oscarem, a do wręczenia go prosimy Gabrielę Gadochę i Annę Bułat.
Oscara w kategorii Bratnia Dusza otrzymuje, drodzy Państwo, mamy ex aequo. Zapraszamy więc panią Edytę Gorajczyk
oraz panią Iwonę Gruchot.
Kategoria piąta, Sokole Oko. Niektórzy nauczyciele posiadają bardzo wyostrzone zmysły. W grę może wchodzić słuch, wzrok, węch oraz tak zwany szósty zmysł. W bojowych warunkach szkolnych najczęściej przydaje się jednak wzrok. Osoba ta widzi wszystko, co dzieje się w klasie. Nie prześliźnie się tu nawet niezauważona mucha, nie mówiąc już o dopisaniu czegoś na sprawdzianie. Do wręczenia Oscara w tej właśnie kategorii prosimy Ewelinę Piekarską.
Oscara w kategorii Sokole Oko otrzymuje pani Mariola Barta.
Kategoria szósta. Eliksir miłości. Czarodziejka z nie lada bajki, która swoimi miksturami potrafi zaczarować każdego. Jak prawdziwy czarodziej nigdy nie zdradza swoich tajemnych przepisów, a maskuje je uśmiechem i pełnym blasku, zostanie także nagrodzona Oscarem, a o wręczenie go prosimy Paulinę Storożuk i Agatę Rychlik.
Oscara w kategorii Eliksir Miłości otrzymuje, a raczej otrzymują, pani Beata Skowra i pani Barbara Machnik.
Kategoria siódma. Szczególne wyróżnienie za wytrwałość, cierpliwość, wyrozumiałość i mnóstwo innych cech, które sprawiły, że nasza droga do matury była łatwiejsza, postanowiliśmy także nagrodzić Oscarem. Oto kategoria Złota Gwiazda. Do wręczenia Oscara w tej kategorii prosimy Joannę Glanowską, Ewelinę Michalik, Agatę Rychlik oraz Magdalenę Szymczyk.
Oscara w kategorii Złota Gwiazda otrzymuje... Och, coś nieprawdopodobnego, ta kategoria wyłoniła aż cztery wspaniałe zwyciężczynie. Uczniowie nie mogli się zdecydować, oto one. Pani Gabriela Czerwińska, Pani Joanna Zima i Małgorzata Niedźwiecka-Zabłocka. Pani Lena Łuska. Zwyciężczyniom gratulujemy.
Kategoria ósma, Płonąca strzała. Nauczyciel, który bardzo szybko się przemieszcza, trudno go zlokalizować, dlatego też potrafi on nas bardzo zaskoczyć. Najbardziej wtedy, gdy chcemy odpisać zadanie. Do wręczenia Oscara w tej kategorii prosimy Annę Kort.
Oscara w kategorii Płonąca Strzała otrzymuje wicedyrektor pani Adriana Klepka.
Kategoria dziewiąta. Gorący uśmiech. Uśmiech zdobi człowieka i jest bardzo potrzebny w codziennym życiu. Pozwala zachować twórczy optymizm o pogodę ducha. W dodatku nic nie kosztuje. Nauczyciela, któremu uśmiech stale towarzyszy w codziennej pracy, nagradzamy Oscarem, a o wręczenie go prosimy Beatę Orzech.
Oscara w kategorii Gorący Uśmiech otrzymuje wicedyrektor pani Krystyna Kowalska.
Proszę Państwa, i czas na kategorię dziesiątą. Złoty Kaganek. A oto chwila prawdy, oto najcenniejsza z nagród. Nauczyciel bez wad, najlepszy z najlepszych. Ten jedyny, niepowtarzalny. Nauczyciel, który jest wzorem dla wszystkich. Wyróżniamy go najwyższą nagrodą. Do wręczenia Oscara w tej właśnie kategorii prosimy Damiana Cebulę.
Oscara w kategorii Złoty Kaganek otrzymuje pani dyrektor Elżbieta Ramatowska.
I w ten sposób zakończyliśmy uroczystą galę wręczenia nauczycielskich Oscarów. Nagrodzonym jeszcze raz serdecznie gratulujemy.